Był taki Kacper, bezdomny też, co nie miał domu. Ale to już było już za moich czasów. Ale na pierwszej wojnie światowej był całe 4 lata w okopach i na wojnie był. W ogóle nie był ani dnia na urlopie. Cały czas spędził na pierwszej wojnie światowej. Był prawdziwym Polakiem. Tu był gdzieś pod Krakowem. No i co się okazuje? Ale on miał taki zawód, no zawód, nie zawód. Jak cała Rączna koszyki wiklinowe robili. On też umiał grodzić te koszyki. Ale tak jak przychodził czwartek, brał snopek pręcia, takiego cienkiego wikliny, narobił se kilka dnów do koszyka, bo przeważnie w koszyku dno się kończyło. A tu był cały dobry. A ludzie oszczędzali, nie kupowali nowych, nie ciskali tak jak teraz się ciśnie, bo już niepotrzebne.
Tak.
I no żyli oszczędnie. Więc on z tymi dnami szedł na północ do Aleksandrowicz, tutaj po tych, do Brzoskwini, tu po tych północnych wsiach, z tą wiązką tego pręcia i podgradzał, jak ktoś miał podgnity koszyk, wyrzucał to stare dno, zgnite, zniszczone, a zakładał nowe, elegancko umiał przypleść i znów funkcjonował jako nowy ten koszyk. A jak szedł z tego już wracał z powrotem, zawsze tam zarobił parę groszy.
Z powrotem.
Był biedny. Nas było 4 dzieci. Ale zawsze kupił kawałeczek czy pasztetowej kiełbasy, czy kupił kiełbasy, czy pasztetówki kupił, a nie kupował chleba, bo moja mama bardzo dobre chleby piekła, a wiedział, że u nas jest dom dla niego otwarty pod względem chleba i często nocował w domu u nas, bo my kuchnia była, a z kuchni było prosto do stajni wejście. No taki był system życia.
Tak.
No. Więc była duża, piękna para koni, bo nawet tatuś 2 razy w tygodniu nieraz jeździł na Śląsk te 78 kilometrów po węgle. 2 razy w tygodniu. I sprzedawał ten węgiel. No a letnią porą, no to u 10 ludzi robił w polu.
Co orał, siał i wszystko robił. A pola były niedrenowane. To jak przyjechał tata z pola, to jeden gumiak ważył po 5 kilo, bo było pełno tej kalafy, bo za tym koniem jak szedł, jak tą bruzdę wyorał, to ciekła woda za nim. A ziemia była gliniasta.
I to jest pani dzieciństwo, tak? To wtedy pani miała...
To jest moje dzieciństwo całe.
I to jest takie, to był gdzieś tam rok 55, tak, gdzieś tam lata 50., nie?
I tak, 50. lat, tak, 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 tak.
I to było tak, że co, że dziadek miał te dwa konie, tata miał te dwa konie i tymi koń...
Tata, tak, tak. I ten Kacper, tatuś przynosił zawsze do domu na noc snopek słomy, żeby na rano była ciepła do domu, do koni. No, niech se dzwoni. Przynosił i później przynosił tata siano. To Kasper zawsze se rozciągnął tą słomę, to siano, a derki z koce były z koni, wyprzykrywał się, spał, a rano do stołu jeździł nas znowu. I sobie szedł. Ale zawsze nam po kawałeczku tej pasztetowy uciął tym dzieciom i tej kiełbaski uciął, bo był takiego on zdania, że dzieciom się należy dać.
Wdzięczności.
A w niedzielę on chodził tylko we Wielką Niedzielę i Boże Narodzenie do kościoła. A w niedzielę zostawał u nas na noc, jak został, mama mu dawała ziemniaki, naobierał ziemniaków gar duży, bo nas było czwórka, mama z tatą i on siódmy. A było kilo mięsa. Ugotowała mama rosołu i dostał mięsa, nie dostał Kasper, ale rosoł, makaronu dostał z rosołem i ziemniaków z rosołem. No i my po troszku mięsa, tatuś troszkę więcej, no i tak szło, bo nie było na to. Bo za stalinizmu trzeba było skup zawieźć, ziemniaków trzeba było zawieźć Stalinowi. Zboże trzeba było zawieźć. Mięso musiałeś z hektara ileś tam oddać kilo mięsa, bo jak nie, to nie ma prokurator.
I to się zawoziło do Liszek, czy jak to?
Do Liszek na skup.
A na skup, na...
Na skup. To jak miał, o, ten miał tyle kilo mięsa oddać, ten tyle, to jak ciele jedno zawieźli, to z tego cielęcia poroz, no bo to nie były duże gospodarstwa, to z tego cielęcia porozpisowali los Stalina na użytek. Za marne grosiki się oddawało.
Mhm.
I to byli przyjaciele nasi. To słuchaj, ten Kasper, no i on mi śpiewał nieraz piosenki.
A skąd on w ogóle, bo on był z Rącznianin był?
Zręczny, zręczny, ale mu się dom rozwalił i ten, no.
I nie było, żeby odbudować.
A jak się rozpokłócił ze sąsiadką. I sąsiadka skoczyła do niego i go gdzieś tam go poszarpała, bo miał wąsy.
No i oddała go później, bo on ją tam gdzieś coś znowu poturbował, oddała go do sądu, a sąd był w Liszkach, bo Liszki miały ten budynek, co jest tam restauracja, teraz jest, to cały budynek był sądowy. Tu byli sędziowie, prokuratorzy, rejenci, wszystko tu było, cały urząd tu był sądowniczy.
Tak. W tym budynku, tam gdzie teraz jest restauracja.
Tak, sąd grodzki tu był. Oddział Sądu Grodzkiego z Krakowa. Jeszcze pamiętam, jak koło nas jeździli z Wołowic ludzie do tego sądu, bo to o te miedze szły takie. To ten Kasper właśnie. Mama raz mówi tak, a wiesz co, Kasper, bo tak teraz jest ciasnota, takie te pola wąskie i tak się ludzie dopiero o te miedze sądzą. Nieprawda, Józka. To jest zwykła ludzka złość. Są my skażeni grzechem od Kaina i Abla. O co Kain Abla zabił o miedzę, jak mieli cały świat? To nie jest to, że mamy ciasno. I no mamy tyle nienawiści w sobie i złości, że chodzimy po sądach i chodzić będziemy. Było to mądre powiedzenie?
Tak jak powiedzieć.
No.
Życiowe, nie?
I nauczył mnie piosenkę, no bo w tych okopach śpiewali piosenki, no ci żołnierze.
No właśnie, co on tam śpiewa?
To była taka piosenka. Tam koło Krakowa, kiedy Wisła płynie, rozwalił się Moskal świnia na polskiej krainie, na polskiej krainie. Moskal niedołęga chciał nam zabrać Kraków. Maszeruje pułk 13, poznasz ty Polaków, poznasz ty Polaków. Mamy gwery nowe, szabelki oszczone, wygonimy poganina w tą, co przyszedł stronę, w tą, co przyszedł stronę. Gwery to było z austriackiego, bo oni przy wojsku byliśmy pod austriackim zaborem i my, wojsko operowało słownictwem austriackim.
Były. Tak, a i on służył tutaj przy tym wojsku. Austriackim.
Także i komendy były nie nasze, i no nie, Austria to Niemcy, niemieckie ten.
No tak.
Także wszystko było austriackie. No. Tak jak w tej książce ta podróż do Rzymu i podróż do Ziemi Świętej o tym dziadku Boroniu, no to ten dziadek Boroń też opowiada, że nawet w Rzymie Kaszowianów spotkał przy wojsku.
Tak, przy...
Tak, Hajduga jakiś z Kaszowa był w Rzymie przy wojsku. No bo to wszyscyśmy byli wtedy, Rzym był pod Austrią, my byli pod Austrią, to była jedność tutaj. No.
Mhm.
Polska, ten kawałek Polski, ta Galicja, to wszystko było Austria, nie było nic, no i Austria.
I co, i też lubił sobie pośpiewać Kacper, tak?
Tak, o jakie różne śpiewki mi śpiewał i to także ten.